Hej, witam was serdecznie z tej strony Esu.
Jak mogę?
Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might and Magic 8, Dzień Niszczyciela. Jesteśmy w Alvar, tak jak ostatnio elf mroczny odmówił nam współpracy, za co wypatorzymy go srodze po pośladkach. I w tym odcinku najebiemy się Dnia Bogów. Także zatnie nam się gra. Teraz jesteśmy chronieni i nieśmiertelni. Tak czy inaczej, poza nagraniem sprzedałem te wszystkie barachła, nie chciałem, żebyście na to patrzyli, naprawdę nie było warto. Wszystkie jakieś stare kolczugi, jakieś stare buty, proste rękawice. Zostawiłem sobie różdżkę i tą kuszę. Słuchajcie, przeczytałem, że tutaj ona jest zajebista, warta 30 tysięcy, tylko problem jest taki. Ona jest bardzo szybka, ale celność minus 50 i tylko dla mrocznych elfów, czyli dla niej. Przy celności minus 50 jej celność spada do minus iluś tam. Ona ma teraz celność 52. Spójrzcie na to. Daję jej tą kuszę i ma celność 2. Z taką celnością ona nie trafi w ogóle, czyli będzie strzelała, ale naprawdę trafienie będzie graniczyło z cudem, to będzie jakieś 5% szansy trafienia. Dlatego wolę dać jej tą dobrą kuszę, troszeczkę słabszą, ale trafiającą, która ma w zasadzie taki sam... W zasadzie nie zabiera celności, a tą kuszę będę trzymał na lepszego elfa. Na takiego, który będzie miał 30, który będzie miał co najmniej 70-80 celności. Wtedy ta kusza będzie miała sens. Teraz nie ma, ale nie będę jej sprzedawał, to na pewno nie. Słuchajcie, jesteśmy w Alvar. <clears throat> Mamy tutaj misję uwolnienia córki kogoś tam z stąd, czyli do fortu orgów. Orgi. Orgi nas nie lubią i spróbujemy je pokonać, aczkolwiek problem jest taki, że ostatnio kiedy tam byliśmy, to nam tak wpierdolili, że ledwo się zebrałem i uciekałem stamtąd. Ale skoro tu jesteśmy, to czemu nie spróbować? Najwyżej wczytamy, tak? Mamy dwoje smoków, więc może nam się uda. Przynajmniej byśmy wykonali tą misję. Tak, czy to na pewno tutaj jest? Tak. Córka Ariona Łowcy. Musimy uwolnić córkę Ariona Łowcy. Także no pójdziemy tam, spróbujemy z tymi dwoma smokami, rzucimy na siebie miliardy czarów. Oszołomienie. Zaraz zobaczymy, co ona ma w ogóle. Oczarowanie. Przebudzenie i magiczne oko. Ona w zasadzie nie ma żadnych fajnych czarów. Ten ma tylko ognisty podmuch, który jest bardzo dobrym czarem. Ale okej, możemy w takim razie na przykład wykorzystać ją do oka. Temu damy powiedzmy różdżkę, czemu by nie? Okej. Ona będzie biegała ze swoją zajebistą świątynną buławą, która wygląda bardzo dobrze. I przydałby się bardzo ten czar pośpiech. To był mój ulubiony czar z siódemki, ponieważ on sprawiał, że szybkość wszystkich wzrastała niewiarygodnie szybko i można było bardzo szybko wroga zabić, zanim on zdąży cokolwiek zrobić. Nie wiem, czy teraz by mi się to udało zrobić, raczej nie, ponieważ on nie jest ekspertem w magii ognia. A żeby być ekspertem, trzeba będzie pójść do Ravenshore, co może nam się uda jeszcze w tym odcinku. Dobrze, w takim razie ognista poświata, super, fajny.
Weźmy sobie to na nie... Aha, co? Co? Coś mi się pomyliło. Chwila, chwila, chwila. Ognista poświata. Aha, na broń. No dobra, czemu by nie? Rzućmy tą ognistą poświatę na broń. I tak mało many zżera. Ile on ma many? 109, a ta? Mało. Nekros jest dobry. Odporność na magię jest niepotrzebna. Skok nie. Powolne spadanie też się nie przyda. O, super, kamienna skóra. Zajebiście, tego szukałem, kamiennej skóry. I cóż, i zaczynamy wbijać i wybijać. Sorry, że tak walę, wiecie, w ten, w... Wow, to było szybkie. To było szybkie. Jest tu ktoś? Troszkę obniżę sobie ekranik, żeby widzieć, co leży. No dobra, idzie nieźle i szybko. Na razie umiera nam tylko elfka. Zróbmy to po kolei. Zróbmy to powoli, dogłębnie. O! Okej, sprawdźmy to skrzydło. Fuck this shit. Trzeba pilnować życia. Trzeba pilnować życia. No, jak widać, podwójny ogień smoczy oraz różdżka potrafi zdziałać cuda. Niestety ta mocno obrywa, ale to nic dziwnego, skoro ma 5. czy 6. level. Jeszcze raz przepraszam, że tak walę w tego kontro... Wow, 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 pułapka. Zginiesz. Skąd ja to wiedziałem? No dobrze, no to mamy tutaj... Czy ja w ogóle rozświetliłem? Tutaj nie, nie zrobiłem pochodni. Kretyn. Idiota! Wirujące ostrze, wirujący seks. No, o wiele lepiej. Tak czy inaczej, mamy tutaj pułapkę. Zastanawiam się, czy uda mi się ją przejść. Udało mi się ją przejść. Bez problemów. Chodź, skurwysynu, chodź. Szybcy są. Fuck you! O! Zbieram po was złoto. Okej, jesteśmy na drugim piętrze. Czujecie? Czujecie ten power? Czujecie te kody? Czujecie te cheaty? Okej, coś znalazłem. O matko. Boże nie. Dobra, kto ma jakieś rozbrajanie? Boję się skrzyni, strasznie się boję skrzyni. Rozbrajanie na 5. Super. Rozbrajanie na 2.
Rozbrajanie na zero. O matko, naprawdę nikt nie ma kurwa rozbrajania? Czy was wszystkich posrało? Ziomy. Ej ziomy, ej ziomy. Oni są upośledzeni. Ona ma zepsutą tą? Nie, to wampirzy płaszcz. Wow, nie pasuje trochę, ale okej, znaczy pasuje. No dobra, Boże święty, spróbujmy. Okej.
Rupieć.
Rupieć? Ty chyba nie wiesz, co to rupieć jest.
Rupieć.
Wykonany ze skóry wiwerny pas. Poczuj ten pas. Będzie fajnie, będzie na sprzedaż. Dobra. Jeb, jebło.
Uwaga!
Dzięki, że mnie ostrzegłeś. Wow, piękne rzeczy. Dobra, na sprzedaż, na sprzedaż, na sprzedaż. Ty weź to.
Rupieć.
Nadzorcza pałka. Piękne. Dobrze, dla ciebie to. Fragment dziennika, zaraz poczytamy. Spowolnienie jemu. Zniszczenie umarlaków. To pójdzie na sprzedaż, to też.
Rupieć.
Punkty magii plus 5. Pierdolenie. Na sprzedaż. Fajny kordelas. Pas szybkość. O, szybkość. No proszę. Zaraz komuś to damy, żebym nie zapomniał, ale najpierw leczenie. Kurna. Sprawdźmy ten... Dziwna melodyjka jest w zasadzie. Ona ma tak zajebistą tarczę, że ja po prostu nie wierzę w to. Czy ty masz tarczę? Czy ty w ogóle możesz mieć tarczę? Kto ma tarczę? Aha, ty masz tarczę, no dobrze. Łuk maczuga. Co to jest? Zepsuta kusza?
Naprawione.
Aha. Ciekawe. Ciekawe. W zasadzie czemu by nie? Dajmy jej tę kuszę.
Nie mogę tego używać.
Aha, No tak, tylko mroczny elf. To trochę boli. Ale ta pałka, ta pałka mnie strasznie podnieca i irytuje. 18, 20, 26. Wow! Ta pała jest lepsza niż ta pała. Spoko, pójdzie na sprzedaż. Ten niech będzie różdżka, szamańska różdżka lodu. Hop, zapisujemy oczywiście gierę. Hops. I naturalnie leczymy więcej was. No dobra, no to w zasadzie sprawdziliśmy tutaj wszystko, ale nie znaleźliśmy tej nie do końca normalnej córeczki. Dobra, skaczemy po wow. Wow, ale mnie kurde zaskoczyliście. Okej. Trochę się obłowiliśmy. Czy ona ma zepsute coś?
Nie wiem jak.
Kuszę zepsutą ma.
Zawiodłam.
Kurde. Fuck. Strasznie się im się... Wow.
Rupieć.
Wow, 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 jaki miecz. O kurde.
O kurde.
To nie dla mnie.
Dobra, cicho. Bierz to. To idzie na sprzedaż. To idzie tobie, mam nadzieję, że weźmiesz to.
Nie mogę tego używać.
Nie, bo to jest miecz, no jasne. Ale pas sobie weźmiemy. Pas dla ciebie, ponieważ ty walisz tutaj z pały. Wow! Moc plus 100. Boże, dobrze, niech to będzie w takim razie to, a ty będziesz miała celność. I śmieć do sprzedania.
Nie jestem pewien.
Kuszę zostawiamy. Tylko gdzie jest cała ta Blackthorn? Nie Blackthorn, tylko tutaj na dole musi być. To wygląda jak więzienie, tylko... Czyżby to było jakieś przejście tajemne? Jeszcze raz zobaczę. Bo tutaj mogą być przejścia, słuchajcie. Jeszcze z siódemki to pamiętam. Dobra, wygląda to dziwnie. Wygląda tak, jakby tutaj naprawdę nic nie było. Kurna. Wypierdalać z tą pułapką. Tutaj nic nie ma. Wow. Czyżby tu był jeszcze jeden wróg? O, czekajcie. No tu coś jest. Jak nic. Jak to nic tutaj nie ma? Tron. Na pewno przy tronie coś będzie. Fuck. Może ja źle poszedłem, może ja nie powinienem tutaj być w zasadzie, nie wiem. Tak czy inaczej jestem niemal całkowicie, całkowicie, całkowicie pewien, że powinien być albo jakiś przycisk tutaj, albo jakieś przejście, bo cały czas słyszę, że oni tutaj drepczą. Bardzo dziwne, bardzo dziwne. Ucho! <laughs> Dobra. Może jednak na dole. Nie wiem, może jestem ślepy, może tutaj... Czekajcie, no tu są drzwi wyjściowe, kurwa. Wygląda tak na to, jakby tutaj miało to zjechać i ja miałbym tam skoczyć na dół, tylko... Naprawdę nie wiem jak, naprawdę, jestem downem i nic nie widzę kompletnie. Może spację trzeba powciskać? Może szybko się poruszam? Pewnie teraz ci, którzy grali w Might and Magic, myślą sobie, Boże Esu, to taka ślepa ciota. Musi być taki switch, może tutaj. Może po wewnątrz stronie gdzieś. Fajnie jakby on był jednak wystający i na przykład czerwony, migający na czerwono. To by było bardzo przydatne. Tu jest wyjście. Nie chcę opuścić. Muzyczka jest jak z jakiegoś elfiego lasu. Widzicie, jak się omija? Tak się omija pułapki. Tak się to robi. Dobra, może tutaj.
Fuck, naprawdę nie wiem, dobra, zaraz wracam. Dobra, sorry za tą krótką ścinkę. Ale tu jest przycisk! O, meno! Tak się to robi. Dobra, Tak czy inaczej, wiecie co? Najbardziej mnie teraz wkurza to, że ja wciąż nie mam rozbrajania u nikogo na ekspercie. Ona może być arcymistrzynią rozbrajania i byłoby bardzo fajnie, gdyby była tą arcymistrzynią. Tylko że trzeba kupić jej eksperta, tak? Tutaj ten w ogóle nie powinien rozbrajać nic. A ta ma też nic. Ten ma chyba rozbrajanie jeszcze, nie. Ona ma. Tak czy inaczej trzeba kupić eksperta rozbrajania, a żeby to zrobić, to trzeba pójść gdzieś, po prostu gdzieś na mapie, tak? Nie wiem, czy to nawet gdzieś wypisałem, chyba nie. Zrobimy to tak czy inaczej w kolejnym odcinku. Dobra, przydałby się jednak jakoś na dół tu spojrzeć. Dobra, jest niezła jaskinia, więc wejdźmy tam. Zobaczmy, może nam się uda nie zginąć. Trzeba schodzić uważnie, żeby nie połamać łokci w kolanach. Okej, dobra. Ostrożnie, ostrożnie. Wycof, wycof, wycof. Wycof, wycof. Dobra, headshot. Wycof, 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 wycof. Wow, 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 wow. Nie podchodźcie. Nie podchodźcie, skurwysyny! You died. Dobra, fajna jest ta różdżka lodu. Szczególnie musi mi się to podobać, że dostają najpierw ogniem smoczym, a potem kuźwa lodem po twarzy. Dobra, szaman. Ty tutaj nie podniecaj się tak. Okej. Okej. Idzie jak na razie szybko i fajnie. Podleczymy typa. Wow, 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 wow. Na górze. Wow, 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 wow. Wow, oni są na górze, dobrze. To w takim razie trzeba się tam najlepiej do nich dostać. Nie będziemy tutaj stać i czekać, aż nas wystrzelają jak kaczuchy. Hersztorków, o kurde. Silna pała. Okej. Tak sobie wyobrażam, że wiele osób ma drużynę w Might and Magic, które grało w Might and Magic, mają drużynę złożoną z na przykład 4 smoków, co jest ogólnie bardzo schizowe, bo to jest możliwe. Nie wiem, jak oni grają. Są oczywiście totalnymi tankami, ponieważ smok ma dużo życia, regeneruje się i tak dalej, regeneruje manę. Wow, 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 wow. Regeneruje wszystko.
I wali ogniem oczywiście na dystans oraz łapami na nie dystans. Tylko jak to jest z innymi umiejętnościami w takim razie, bo ani te osoby nie potrzebują w zasadzie awansować na te promocyjne questy, czyli nie muszą robić na przykład z rycerza czempiona, tylko wystarczy, że zrobią ze smoka, starszego smoka i koniec. Także pewnie ich omija sporo. Dobra. A, trafił w ścianę i teraz umrze. Właśnie. Poza tym, co z takimi umiejętnościami, jak na przykład właśnie rozbrajanie czy kupiectwo, które nie będą możliwe u smoka do zrobienia, bo smok może mieć na przykład tylko niektóre zrobione na maksa. Dobra, tutaj jakieś barelsy są. Pomarańczowa, zielona, czerwona, niebieska. Dobrze, do mocy to oczywiście jemu. Kurde, wow, ale mnie zaskoczyliście. Wow, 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 lecz się. Lecz się, Kamil, lecz się. Bicie masterczułki. Ale fajnie beczek, no to trochę obłowimy się. Niebieska beczka, zielona beczka. Zielona to była chyba... Aha, to wytrzymałość. Osobowość. Biała beczka, o kurde, szczęście nie będzie. Zielona to była wytrzymałość. I Sorson. I to była celność. To ja im. Wow, skurwysyny, ile wy jeszcze tych jaskiń macie tutaj od tyłu? Napaleńcy. Dobra, pomarańczowa to była... Nie pamiętam, więc wezmę pierwsze lepsze. A, intelekt, dziwne. Myślałem, że niebieski. Moc oczywiście dla smoka. To jest bardzo ważne dla smoka moc. I celność dla elfki. Okej. Wszystkie beczki chyba są zrobione. W takim razie uwolnimy tą panienkę z okienka. Wow. Dziwne. Dziwne, dziwne. Zaraz tam wrócę. Ale pewnie jest jakiś przycisk obok, którego znowu nie widzę, bo jest podobny do faktury ściany, struktury, faktury. Nie! O! A to ciekawe. To jednak dobrze, że spadłem. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Hello? Hello, hello, hello? Ktoś tu jest? Się trochę obawiam, bo tutaj nikogo nie ma. Widocznie to była tylko cela. Użyłbym zaklęcia skok, ale niestety aż tak wysoko ona nie działa. Ale mogę coś takiego na przykład zrobić, patrzcie. A, fajna sztuczka, nie? Wiedziałem, że wam się spodoba. Dobra, zapiszę sobie. Idziemy dalej.
Serio, ta muzyka jest tak wyjątkowo niepasująca do fortecy ogrów, że lol. Że lipa pałą po prostu. Ale fajnie, cieszę się, że chociaż jednego questa wykonam. Okej, dziurka. Dzięki! Irabel łowca. Czemu jest tutaj awatar szczura? Okej, fajnie, wyszła. Zobaczmy, co robiła w tej celi. Czy to ty? Większy szczurołak? Co ty... The fuck? Dobra, nie mam pytań. Fajna córka. Chcę się z nią ożenić. Dobra, hop. Ile ona ma many? 84. Cholera, przydałaby się jej mana. Trzeba koniecznie jej do intelektu. Każdą kolejną beczkę muszę brać intelekt. Dobra, wynosimy się stąd. Ja skreślę w takim razie zadanie, ponieważ właśnie je zrobiliśmy. Jej! Oczywiście wrócimy teraz do jej ojca, żeby odebrać nagrodę, bo... Patrzcie, jakie fajne złoto. 4, 4, 4, 4, 4. Ale jajca. No tylko sorry, że tak długo się męczyłem tutaj z wejściem, ale naprawdę nie widziałem kompletnie tego przycisku. I teraz nie wejdę. Już nigdy. Wow, jak wyskoczył, aż jebnął głową o framugę. Dobrze, to jesteśmy w takim razie tutaj. Chodźmy na szybcioka do Alvar. Oczywiście użyjemy sobie tego dziwnego zaklęcia. Tego dziwnego, dziwnego, bardzo dziwnego zaklęcia, które jest niby bugiem, ale ponoć nie jest bugiem. Czyli robimy w takim razie klik, woda, to, to i to. I ruszamy 3 razy szybciej, lecąc. Oczywiście, kiedy będę już miał czar latanie u smoka, to już nie będę musiał wykorzystywać tego buga, ale już się tak umówiłem z wami, z widzami, że mogę go wykorzystywać. W zasadzie nie jest to cheatem, tylko pewnym ułatwieniem. Szybciej po prostu będę mógł się przemieszczać. Dobra, a gdzie jest dom Ariona Łowcy? Bo przydałby się dom Ariona Łowcy. Tylko czy Arion Łowca był tutaj na pewno? Bo mi się wydaje, że on tutaj nie był. Mi się wydaje, że on wcale tutaj nie miał być. Dobra, tak czy inaczej, gdzie jest ten trening? Wow, na dachu jestem. Dobra, trening był gdzieś tutaj. Tu jest.
Właśnie. Doskonale.
O, jak wbiła level.
Doskonale. Doskonale.
Okej, wbiliście level. Teraz sobie rozdamy oczywiście biegłości, bo to jest zajebiście ważne. Magia ciała na maksa i teraz magia ciała mistrz. Ja to sobie zapiszę, sorry. Sorry, ale muszę, ja po prostu potrzebuję. Mistrz ciało.
To sobie sprawdzę poza nagraniem, gdzie to się kupuje. Ale będzie fajnie. Dobra, i Tilgor, tak jak mówiłem, u tego będziemy... O kurde, on jeszcze levela nie wbił. U tego pójdziemy w identyfikację przedmiotów na maksa. Super. Super. U tego pójdziemy oczywiście w... On tutaj jest mistrzem. O, on może być arcymistrzem w zasadzie nawet ciemności. O kurwa. Piękny, piękny. Piękny szacun, szacun, szacun. Ekspert. W rozbrajanie nie pójdziemy. Oczywiście w identyfikację przedmiotów. Trochę zjebałem z tamtym. Ale dobra, pójdziemy w takim razie w magię ognia jeszcze. Bardzo mi zależy na magii ognia, ona ma bardzo fajne czary, takie jak ognista poświata na przykład na siebie, czy właśnie pośpiech. Zawsze nie rozumiem, czemu pośpiech jest magią ognia, ale never mind. Kupiectwo i rozbrajanie. Laska, idziesz w rozbrajanie i idziesz w sztukę mrocznych elfów. I ty nic. Dobra, zapisujemy. Hop. Okej. No i cóż, powoli będziemy kończyć chyba. Tak myślę. W zasadzie nie wiem... Aha, właśnie. Przecież... Kauri Blackthorn. To nie była ona. To nie był on. To są nasze oczywiście zadania, przypominam. Aha, jeszcze zabić wilki w Ravenshore. Boże, tego nie sprawdziłem. Okej. Bęben zwycięstwa. Boże, ile ja mam zadań. O! Wróć do Felmuna z Alvar i powiadom go o udanym szantażu szczurołaka przemytnika imieniem Arion Łowca. Felmun z Alvar. Felmun. To jeszcze zrobimy to w takim odcinku. W tym odcinku. Rezydencja Felmun. Był tu Felmun gdzieś, Boże. Jestem pewien, że gdzieś tu był Felmun. Ale może po prostu był tutaj, w gildii tych śmiesznych tych typów. Nie, oczywiście nie. To jest kurde takie wkurwiające, słuchajcie ludzie, z tą mapą, że tu trzeba tego tyle szukać. I nie wiadomo, czy będzie napisany dom Felmuna, czy może Felmun mieszka z kimś i będzie napisane nazwisko tego, z kim on mieszka. Ale chcę koniecznie oddać to zadanie jeszcze w tym odcinku. Chciałbym choć raz znaleźć. Choć raz chciałbym znaleźć. Gildia O, może to? Nie, na pewno nie.
Oczywiście, no jasne. Okej, Felmun jest... Nie, nie Felmun, tylko Arion jest w Ravenshore, czyli w zasadzie... No nic tu po nas, no nic tu po nas. Możemy w kolejnym odcinku na przykład pójść tutaj te gniazdo os tutaj jeszcze wypieprzyć, ponieważ no jesteśmy już na tyle dobrze rozwinięci, że chyba by nam się udało bez większych problemów. Moglibyśmy to zrobić, ale nie musimy. Tak czy inaczej w kolejnym odcinku na pewno chcę się udać do Ravenshore i to jest całkowita konieczność, ponieważ jest tam tyle umiejętności do nauczenia, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żebym ja się tego nauczył, szczególnie, że jest złoto. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ludzie, pozdrawiam was serdecznie, pa pa, cześć! Buziaki! <laughs> Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.